Witajcie kochani, oto wróciliśmy z drobnych zakupów. Wydaliśmy siedemdziesiąt cztery dolary i piętnaście centów. Pokażemy Wam, co można kupić za tą sumę. Zaczynamy. Skrzydełka akurat były na promocji po siedem dolarów. To są trosz-, tak, znaczy czosnek z miodem.
Honey garlic.
To są troszkę zdrowsze, bo free from znaczy nie zawieram ani anty-, antybiotyków, ani hormonów. Akurat były na promocji za siedem dolarów, ile mamy? siedemset gramów. No jak zwykle czereśnie. Ja uwielbiam, pięć dolarów za kilogram. Co my tu jeszcze kupiliśmy? O, awokado wzięliśmy sobie dwa, były akurat po dolar dwadzieścia siedem. Bardzo ładne. Lubimy awokado. No i ulubione twoje krewetki, tak?
No, krewetki muszą być.
To zakupy to jak już się kończą, to łapiemy następne. siedem dolarów. Tutaj przeważnie jest ich trzynaście, jest trzysta gramów, bo są duże te krewetki właśnie. A, orzeszki cztery dolary, dwieście gramów cashew, bardzo lubię. A co my tu? O, grzybki kupiliśmy sobie. dwa pięćdziesiąt na promocji za czterysta pięćdziesiąt cztery gramy.
Niektórzy mówią, że to nie grzyby, to pieczarki.
No pieczarki, no pieczarki, może być. Masełko jeszcze było na promocji za pięć dolarów, czterysta pięćdziesiąt cztery gramy. Niesolone. Co my tu jeszcze kupiliśmy? Ach, kapustkę. Za kapustę daliśmy dwa dolary. Taką malutką sobie złapaliśmy. Młodziutką kapustę.
Na wagę sprzedają.
Tak, tak. A i jogurt kupiłam sobie tym razem Activia. Lubię go. Taki mieszany. pięć pięćdziesiąt za dwanaście jogurtów. Serki. Wzięliśmy sobie dwa serki Philadelphia kremowe. Może zrobimy sobie ciasteczka orzechowe lub serniczki. Jeden serek kosztuje cztery dolary. dwieście pięćdziesiąt gramów. No i złapałam też orzeszki, bo może jakbym robiła ciastka, to mam trochę, ale trochę mam za mało, to złapałam sto gramów włoskich orzechów, trzy do, dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt. No i szczypior złapaliśmy, bo nam się kończy na balkonie, bo taka wiązka dolar pięćdziesiąt. Młodziutki szczypiorek. O, to jeszcze mamy. Teraz same napoje. Sok pomarańczowy cztery dolary. Ja lubię też ten gazowany, trzy dolary, to jest włoski, z mandarynki gazowany taki napój. Woda gazowana dolar pięćdziesiąt.
Oj, ten koktajl właśnie wielowarzywny, cztery dolary. I jeszcze kupiłam sobie sos do pizzy za cztery dolary. I to wszystko. Wydaliśmy siedemdziesiąt cztery dolary za te zakupy. To tylko takie drobne zakupy.
No.
No to tyle, kochani.
Niedużo tego, a siedemdziesiąt cztery dolary.
Tak, tak. I to na promocji jeszcze niektóre rzeczy były.
Tak, tak.
Bo te skrzydełka były za siedem dolarów, normalnie piętnaście kosztują. Nie wiem, dlaczego były na promocji. Może data się kończy?
Może data ważności się kończyć.
Czasami jak właśnie jest e, July, tak, July piętnasty do piętnastego lipca. To znaczy, że dzisiaj je robimy. Bo dzisiaj jest który?
Dziesiąty, jedenasty?
Dziesiąty. No to tak, za pięć dni się kończy czy data ważności, dlatego na pół ceny. No, ale my je zjemy szybciutko.
Tak, dzisiaj zrobimy, może jutro. Kochani, to całe zakupy. Dziękujemy Wam za oglądanie.
Na razie, kochani, miłego dnia.
Trzymajcie się.